A teraz odcinek pierwszy Lego Friends. Wszystko dzieje, dzieje się w szkole. Nagrywam, będę co nagrywam, znaczy ja nagrywam i nazywam się Gosia. I a, a aktorami będzie też moja koleżanka Jagoda. Przywitaj się, Jagoda. Hej. Oto jej bluzka. Oczywiście twarzy nie pokażemy, ale pokażemy jej śliczną bluzkę. <laughs> Nie? Dobra. Dobra. A więc zaczy... A, musimy wam wszystkich przedstawić. To jest pani dyrektor szkoły. A mamy... To jest... I nazywa się pani Marzena. A to jest pani... Pani Justynka. Uczy... Aha, to jest pani dyrektor, ale uczy jeszcze matematyki, takich właśnie podobnych przedmiotów. Ona uczy plastyki polskiego, muzyki, techniki i czegoś jeszcze, Jagoda?
Nie. To wszystko.
A, tu właśnie jedna z głównych ról. To jest pan z, od W F-u. Sprzedaje również rzeczy w sklepiku szkolnym. Ale oczywiście, czekaj jeszcze, jest kochankiem pani dyrektor. Oczywiście nikt o tym jeszcze nie wie. Dobrze, tu mamy jedną z uczennic. Jagoda, przedstaw ją.
Nazywam się...
Jagoda, przedstaw ją.
To jest Klaudia.
Dobrze, a podaj tam jeszcze.
To jest Mateusz.
Dobrze, a tam jeszcze jedna dziewczynka?
To jest Natalia.
A mąż, mąż yy, tej.
I prawie najważniejsza rola.
Zagog... To jest najważniejsza tak naprawdę rola. Mąż dyrektorki, oczywiście on nie wie o y, kochanku. Więc tak, zapraszamy na nasz odcinek, odcinek, odcinek. Wow. No dobra. A więc oczywiście ta figurka nie jest z Lego Friends. Tak wszystkich uprzedzam. I ta też, tak? I ta też. A więc zaczynajmy. Jest... No mów, Jagoda, mów. Ja będę...
Jest zwykły dzień szkolny.
I pierwsza przyszła dyrektorka do szkoły. Ojejku, jejku, muszę dzisiaj otworzyć szkołę. O, łop, łop, łop. Trochę tam kwiatki powylatały, ale od tego jest sprzątaczka.
Przenieśmy się do naszej bohaterki Natalki. Jak zwykle jedzie po Mateusza, żeby go odwieźć do szkoły swoim nowym autem.
O, cześć!
Cześć.
Wiesz co, zawsze jesteś taka punktualna, a dzisiaj? Dzisiaj to się spóźniłaś, no co?
No sorry, przepraszam.
Co się z tobą dzieje?
Siadaj.
A,
Dobra, jedziemy. Mm.
a jak ja nienawidzę tej szkoły.
I na parking? Mm. Chodźmy szybko, bo się spóźnimy. O, zaczekaj, jeszcze mój tornister.
To pośpiesz się!
Już, to mój tornister. O! O! Zapomniałam. Drzwi zamknięte. Musimy zadzwonić. Pip, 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 pip. Nie, są otwarte. A, sorry. Hmm? Wchodzimy.
W tym samym czasie nasza... Jak ona? Nasza koleżanka, na, koleżanka Klaudia właśnie... O, właśnie zmierza w kierunku szkoły. Na, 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 la, la, la. Jestem Klaudia Jojo, śpiewam sobie piosenkę o mnie. Nie wiem, wydurniam się. No, dotarła do szkoły.
Oj.
Cześć!
Cześć.
Ups, przepraszam, spadły mi włosy.
Ja tu.
<laughs> Dobra, cześć! Co ci ta ręka robi?
Cześć.
Cześć! Ej, gdzie wy jesteście?
E, ja jestem tu. Sorry, podk potknąłem się.
Ej, chodźcie tu. No dobra.
Au, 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 au.
Ale leżcie się. Okej, niech oni sobie leżą.
Uważaj. O, o.
A to jest mój plecak. Okej, no to y, jest.
Co mamy pierwsze?
Nie wiem, ale wiesz co?
Chyba W F.
Czekaj, nie, dzisiaj pierwszy mamy polski, ale wiesz co?
Zapomniałam.
Poczekaj, bo mi mama dzisiaj nie dała śniadania, muszę sobie kupić. Poproszę bagietkę.
Tak samo mi.
Dziękuję, proszę o to pięć złotych. Wiecie co? Bagietki podrożały. pięć złotych, a przecież przedtem kosztowało to pięćdziesiąt.
Jaki lol.
Dobra, kupiłam. A teraz możemy iść na lekcję. Chodźcie do windy.
Hej!
Okej, okej, ja tutaj siadam.
A ja tu? Znowu jesteś na końcu.
Aaaa, spadłam. No dobra, mogę być bez włosów chyba, nie? Albo dobra, ja muszę ubrać włosy.
A tymczasem usiądę sobie.
Wow! Przepraszamy za trudności w nagrywaniu filmu, ale nagrywam to swoją komórką i cały czas mi się przewraca, a figurki Lego Friends bardzo... Jednej figurce odpadają cały czas włosy, więc przepraszamy za trudności w oglądaniu. Takie problemy techniczne można to nazwać. Dobra, niech już to tak będzie leżało.
Dzień dobry, dzieciaki.
Do, zostaw, ja ją jestem. Dzień dobry dzieci, dzisiaj pouczymy się o przypadkach. Przypadkami to y, możemy odmieniać rzeczownik, czasownik i przymiotnik.